Ja się chcę Wam przedstawić. Niektórzy mnie już znają, bo już mnie chodzą tu ze mną na zajęcia, na turnieje jeżdżą. Mieliśmy różne przeboje na turniejach i tak dalej. Ja się nazywam Wiesław Lipień i gram w szachy już u, chyba ponad trzydzieści lat to już. No.
A ja dopiero chyba ponad pół roku.
Prowadzę tu szachy, lubię grać w szachy przede wszystkim. Cieszy mnie, jak ktoś sobie też, dzieci zwłaszcza, sobie siedzą i grają w szachy. Mamy takie trzy spotkania w wakacje, bo przez lipiec nie było, nic się nie działo, mieliśmy odpoczynek od szachów. Teraz będziemy mieli takie trzy, trzy zajęcia. Dzisiaj, później za tydzień i później w piątek dwudziestego drugiego, a potem jest planowany nad zalewem dwudziestego ósmego. Zobaczymy, czy to będzie turniej, czy to będzie jeszcze takie zabawy, coś szachowe. Na pewno sobie rozstawimy szachy, będziemy grać. Albo może jak się uda jakiś turniej sobie zrobić. Może ktoś przyjdzie, będzie przechodził, będzie grał, może znajdziemy jakiś talent. No zobaczymy, będą jakieś takie zabawy, bo to będzie takie podsumowanie wakacji. A my, no co, tu dużo gadać, będziemy sobie grać w szachy. Zobaczymy zaraz, kto już tam coś umie grać w szachy, kto nie umie.
No.
Kto dobrze ruchy zna. O, ładny mat. <laughs> Mamy nowych tutaj, o, dziewczyny mamy, mamy chłopaka z Marciszowa, tu Stasiu jest z Lubawki, no ale Stasiu to już zawodowiec, już ma kategorię, bo już grał w turniejach. Kuba z Krzeszowa, Kacper z Kamiennej Góry.
Trwają wakacyjne zajęcia z szachami. Ze mną e, Wiesław Lipień, witam.
Dzień dobry.
Powiedz e, naszym widzom, e, jak przebiegają te zajęcia?
Zaczęliśmy o godzinie dwunastej, to są pierwsze z trzech zajęć, które zaplanowaliśmy w sierpniu. To jest taka dumnie nazwana Akademia Szachowa, ale to jest po prostu dla wszystkich dzieci, którzy nudzą się w wakacje, mogą sobie przyjść. Jedni sobie pograć, a drudzy się nauczyć grać w szachy.
Jest zainteresowanie nauką gry w szachy?
No mamy kilka nowych twarzy tutaj. Są tak zarówno jak już ci, którzy już grają, a są też młodzi zawodnicy, którzy przyjechali nie tylko z Kamiennej Góry. Mamy tutaj zawodnika z Marciszowa, z Lubawki.
To są pierwsze zajęcia, będą jeszcze dwa, tak?
Tak, jeszcze będą dwa za tydzień w środę, trzynastego sierpnia i dwudziestego drugiego w piątek.
Można jeszcze się zapisywać?
Tak, no nie wyrzucimy nikogo. Kto przyjdzie jeszcze na te zajęcia, na, na których dzisiaj go nie ma, to jak najbardziej może bez problemu przyjść.
Tak jak wspomniałeś, mogą przyjść osoby, które już umieją grać i te osoby, które chcą się nauczyć, tak?
Jak najbardziej, każdy jest mile widziany, kto tylko chce sobie, sobie się nauczyć poruszać figurami, fajnie spędzić czas z przeciwnikiem, troszkę się podenerwować, emocji przeżyć.
Atmosfera jaka?
No, myślę, że to trzeba by zapytać dzieci.
Bardzo dobra, bardzo fajnie się gra, mili ludzie.
Powiedz mi, ty już umiesz grać, czy uczysz się?
Tak, ja już chyba gram cztery lata.
Powiedz, jak ci idzie gra w szachy? Wygrywasz?
No, nawet dobrze, bo miałem teraz przerwę chyba roczną.
Powiedz mi dwa słowa o przeciwniku. Dobry jest?
Bardzo dobry.
Ale ty wygrywasz?
Tak.
No to życzę tobie samych zwycięstw.
Dziękuję.
Ala, powiedz, jaka atmosfera?
Super, tak.
Uczysz się, czy już umiesz grać?
Trochę umiem grać. Tata mnie uczył.
Jak tobie idzie?
Dobrze.
Atmosfera fajna?
Tak.
Przeciwniczka, jaka dobra jest? Czy się uczy dopiero?
Uczę się...
Pół na pół? Na pół?
Tak, pół na pół, tylko że ona, ja jakby, ja umiem już tak y, ruszać się pionkami, wygrywać, ale bo wygrałam jeden raz, może z- dwa, jeden raz y, z tatą, a ona jest lepsza ode mnie.
Na początku było ciężko, ale już parę razy wygrałam z rodzicami, z mamą i bratem.
Nauczyłaś się tutaj w Centrum Kultury?
Nie, z- w domu.
W domu, tak?
Tak, brat mnie nauczył.
Jaka atmosfera tutaj?
No, fajna i miła.
Ty też y, jesteś zapisana nie tylko y, na zajęcia szachowe, ale na różne inne.
Też na ceramicznych i plastycznych.
Stanisław, y, ty nie jesteś z Kamiennej Góry.
Nie.
Skąd przyjechałeś tutaj?
Z Marciszowa.
Z Marciszowa przyjechałeś specjalnie do y, Centrum Kultury w Kamiennej Górze, żeby pograć trochę w szachy, tak?
Tak.
Ty już umiesz grać, czy uczy, uczysz się?
Umiem, ale wielu rzeczy jeszcze nie wiedziałem.
Y, Zasięgasz też porad y, od pana tutaj prowadzącego y, zajęcia szachowe, tak?
Tak.
Dobrze uczy?
Tak.
Jak usiąść? Czy możemy sobie tak siąść na przykład, o tak?
Nie.
No, teoretycznie możemy.
Nie. No tak, ale nie, bo ponieważ musimy, mamy cyferki tak, żeby było...
A jak nie byłoby cyferek?
No to byłoby...
Ach, problem.
To byłoby...
Jakby nie było nic, to...
I zasada jest, zasada jest taka, jak siadamy, to po prawej stronie każdego zawodnika musi być białe pole.
Jest, jest.
Jest białe, jest.
A jaka atmosfera na zajęciach?
Bardzo fajna.
Dzisiaj pierwsze zajęcia, przyjdziesz na, na te dwie, dwa zajęcia pozostałe?
Oczywiście.
Na rozpoczęciu dzisiaj wspominałeś jeszcze o tym, że będzie spotkanie nad zalewem, tak? Dwa słowa powiesz o tym?
E, tak, e, zaplanowane jest dwudziestego ósmego sierpnia takie podsumowanie wszystkich akademii, które odbywają się tutaj w Domu Kultury. No i my oczywiście szachiści także planujemy coś zrobić.